No, dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Jest dzisiaj piątek, Dzień Kobiet i z tego miejsca chcę wszystkim Wam, dziewczyny, kobiety, żony, mamy, narzeczone, singielki, wszystkie, wszystkie bez wyjątku. Chcę Wam z całego serducha złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim, przede wszystkim dużo, dużo zdrówka. Bo wiecie, jak jest zdrowie, to jest wszystko. Ja w to głęboko wierzę, bo bez zdrowia no nie ma nic. Możecie mieć wszystko, hajs, możecie mieć, yy, nie wiem, no wszystko po prostu, ale bez zdrowia nie ma nic. Mam nadzieję, że w tym dzisiejszym dniu zrobicie coś dla siebie, zrobiłyście, no bo ten film pojawi się jutro na kanale, że właśnie zrobiłyście coś dla siebie, coś miłego, małego, jakąś kawusię, czy chwila z książką, coś po prostu dla siebie. Ja dzisiaj mam taki fajny dzień. Przyjechałam jak zawsze do Maka! Jestem zmęczona, bo wstałam mega wcześnie, powiem wam. I wyrobiłam się w pięć minut. Normalnie biegłam po prostu, bo musiałam gdzieś być na godzinę dziewiątą, a teraz już jest godzina dziesiąta. I wstałam o ósmej. I wiecie, miałam się ogarnąć w trzydzieści minut. Co wy? Zasnęłam drugi raz, obudziłam się o ósmej trzydzieści pięć. I dosłownie w takim biegu, że nawet włosów nie ogarnęłam. Teraz jakoś sobie w samochodzie poprawiłam. Dosłownie w takim biegu, moi drodzy. Yy... Co? W takim biegu w pięć minut się ogarnęłam. Leje u nas dzisiaj. Jest pogoda beznadziejna. Normalnie głowa boli. Nie wiem, ziewa człowiek. Przepraszam. Ja wodę już z cytrynką swoją wypiłam. No i mówię, przyjechałam do Maka. Wezmę sobie kawusia. No i co, dzisiaj mojej sąsiadki córeczka ma urodziny, więc coś tam dla niej też muszę wymyślić. Nie wiem, zobaczymy. No i tyle. I tak to, moi kochani. Mam nadzieję, że spędzacie fajnie piątek. No i już jest weekend, zaczyna się, więc woohoo! Super, bardzo się cieszę. Dobrze, ja lecę po tą kawę. No a z wami widzę się później. No słuchajcie, nie odezwałam się, bo byłam na tele. Mam kawunię. Leję jak nie wiem co. Jadę do Targetu. Miałam jechać do Walmartu, ale stwierdziłam nie. Jadę do Targetu. Lubię bardziej Target. Kocham Target. Ogólnie kocham, kocham, kocham. Więc jadę. Dzisiaj albo jutro będziemy dekorować mieszkanie na Wielkanoc. Może przywołamy więcej tego słońca. I w ogóle nie wiem, czy wam mówiłam, ale dzisiaj idę z moimi dziewczynami do spa.
Idziemy do tego samego spa, gdzie byłam z moim mężem, czyli do Eri. Nie mogę się doczekać, będzie cudownie. Taki prezent od nas, dla nas na Dzień Kobiet. Będzie super. Wiecie co, w taką pogodę jakiś spa. Chill. Mega. Mega, mega, mega. Wychillujemy, odpoczniemy i będzie super. A tymczasem jadę do Targetu na szybciucha, bo muszę oczywiście zjeść jeszcze. Nic nie jadłam. Żadnego śniadania nie było. A już jestem głodna. Może ten ból głowy mam przez to, że nic nie jadłam. Nie wiem. Ale już jak wstałam, wiecie? Dzisiaj jakoś tak pulsuje mi ta głowa. Poczekajcie, gdzie te dziewczyny idą? Czy one tutaj idą do samochodu, żebym zaparkowała? No i widzicie, tak to wyglądają te vlogi w marcu. Tak niestety właśnie wyglądają, że no nic się nie dzieje takiego spektakularnego. No i widzicie, i one siedzą, a nie jadą, no. A muszę gdzieś znaleźć bliżej parking, bo nie lubię być podczas deszczu daleko. Nie ma nic szczególnego, typowe moje życie. Wczoraj jeszcze wieczorem poćwiczyłam. O, zobaczcie. Tutaj czy tam dalej może mi się uda, zobaczymy, czekajcie. Nie, tu chyba nie mogę, bo to jest drive. No, nie zaparkuję tutaj. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Wczoraj jeszcze poćwiczyłam, jak z wami się skończyłam odzywać, zjedliśmy, poćwiczyłam, wykąpałam się i powiem wam, padłam. Te moje wstanie takie wczesne. Jedź. Jedź, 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 koleś. Te moje wstanie wczesne, wczorajsze, to poskutkowało tym, że normalnie byłam padnięta, moi drodzy. Byłam tak padnięta, że mówię nie, nie, nie. Ja idę spać. I nic nawet wieczorem nie oglądałam, ani nic. Tylko poszłam spać. Dobra, uuu, budzimy się. Kawa? Działamy, bo w koniec tego narzekania, bo ja już zaczęłam narzekać w ogóle od rana. Mówię, nie, nie można. Biorę kartę, biorę portfel, klucze i lecimy do Targetu.
Zobaczcie, jakie cudne miseczki mają w Targecie za dziesięć dolarów. Deseczka, zobaczcie, jaka śliczna z zajączkiem. Tu takie zajączki drewniane. Wynalazłam też piękny taki kubeczek, ale jest bardzo nieporadny co do picia. Spójrzcie.
I jeszcze takie cudo. Dam, dam. Śliczne. Piękne rzeczy, bardzo ładne, ale już bardzo malutko zostało. Takie miseczki fajne. Taki niebieściutki, tutaj jest różowy. Po cztery dolary. Jest też taka do serwowania patera jakby. Nie wiem, ona chyba kosztuje z dwadzieścia na bank. Mówię, tutaj jest taki mes zrobiony. Co my oni tu jeszcze mają takiego? Ojojoj, spójrzcie na to! Jakie śliczne, na jakieś jajka czy coś. Zadyszkę. I tu są też takie ładne serwetki do serwowania. Dwie sztuki za nikt nie wie ile. Piątkę. Śliczne rzeczy. Tu też jest coś takiego na jajka. I to jest wszystko, wiecie, takie porządne. piętnaście. Miska za dwadzieścia. Takie mają po piętnaście. Czy dwadzieścia? dwadzieścia. A tu jest taki fajny do kuchni chodniczek. Może bym wzięła go nawet, wiecie? Już ten u nas w kuchni to jest beznadziejny, a ten jest śliczny. Może i wezmę. Co myślicie? Tak by dodał koloru trochę. Może wezmę. Ile on kosztuje? Dychę. Biorę. Tu pod kolor są jeszcze takie fajne, wiecie, maty na stół. Bardzo ładne, dwie za dyszkę. O, to też taki bieżnik na stół. Mhm. Nie, to mi jest niepotrzebne. Dobra, bo ja tu zaraz wszystko wykupię. Idziemy dalej. Idziemy dalej do sekcji kubków. Zobaczcie. Już pustki, po prostu pustki. O, jest i Kej za piątkę. Co tutaj mają? Takie mamy kubki w Targecie. Większość pięć dolarów, siedem dolarów. Tutaj taki kwiatowy Be Present. Ten jest ładny ze stokrotkami. Wow. Ładny jest. Chyba sobie go wezmę, wiecie? Ile on kosztuje? Threshold czy nie? Opal House. Nie, siedem dolarów kosztuje. No. Ten też ładny. Taki ma. Ładny.
I teraz oczywiście calutka sekcja słodyczy, moi drodzy. Wszystko wielkanocne, jak było walentynkowe, halloweenowe, to teraz wszystko mamy wielkanocne. Zobaczcie. Ogrom. Wszystko. Spójrzcie na to, nawet Reese's mają z zajączkami. Tu druga aleja, calusieńka. Dajcie mi znać w komentarzach. Jak chcecie, to jednego dnia przyjdziemy i wszystko Wam pokażę, co tutaj mają ze słodyczy. I tu oczywiście koszyczki, zajączki, wszystko. Jeszcze tutaj Wam pokażę. Kawunia. Kupiłam ostatnio jakieś mleko, które w ogóle się nie pieni, czajcie? Dziwne jest, nie wiem. Omlet przepyszny, mówię Wam, spróbujcie, dziesięć na dziesięć. Ze skyrem w środku. Nie jest zupełnie suchy, no jak taki biszkopcik. Nawilżony biszkopt, pycha. Mmm. Aha, i nie kupiłam żadnego dywaniku, bo stwierdziłam, że nasza kuchnia jest dosyć długa i potrzebuje dłuższego. Słuchajcie, tak się położyłam. Nasłuchuję tego deszczu. Czy wy też to słyszycie?
Przykryłam się. Teraz mi zimno, raz mi ciepło, raz mi zimno. Zaraz biorę tapsy na głowę. No i co? I taki piątek, moje kochane dziewczyny. Taki piątek. Myślę, bo mam trzy godziny do wyjścia. Muszę jeszcze poogarniać parę rzeczy, wykąpać się, spakować. No i jechać. Wiecie co, nawet pomyślałam, że chyba sobie zrobię taką drzemkę może piętnastominutową. Może to mi pomoże, nie wiem. O, głowa, głowa, proszę cię, przestań boleć. Czy to jest naprawdę zmiana pogody? Ja nawet nie miałam pojęcia, że moje ciało tak reaguje na zmianę pogody, że zaraz głowa boli i w ogóle jak to u was jest. Ja muszę mieć energię, a nie być taka flak. No. I jeszcze z tej perspektywy powiem wam, że ja też nie zawsze jestem taka uuu! No, no, no. Jak widać, dzisiaj wam narzekam. Jestem zmęczona, boli mnie głowa, jestem flakiem i, i tyle. I to też się dzieje. Też takie rzeczy się dzieją, moi kochani. Ojejku. No, nie wiem, czy będzie wam się podobał taki mój narzekający vlog, ale tak to dzisiaj wygląda. Narzekam, narzekam, narzekam. Nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie, bo ludzie pokazują wam tylko to, co chcą pokazywać. Pamiętajcie, też mają normalne życie, też mają choroby, smutki, żale, cierpienia, bóle i to wszystko. Więc nie można we wszystko wierzyć. Ja też mogłabym, wiecie co, teraz ogarnąć się i odezwać się do was za jakieś pięć godzin, kiedy byłabym już full of energy, kiedy tapsy by zadziałały i w ogóle, i wiecie, la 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 la. Ale stwierdziłam nie. Pokażę wam dzisiaj, jak to naprawdę jest. Ojejku. Nie powinnam chyba nawet tego nagrywać, ale nagrywam. No i co z tego? I nagrywam, i wam pokazuję, i narzekam, i marudzę, i, i już. No. Ale poćwiczyć muszę. Muszę, bo się uduszę. Dobra, idę, bo już gadam głupoty. Słuchajcie, moi kochani, ja już się prawie że ogarnęłam. Jeszcze tylko wysuszyć włosy i jestem ready. Za mną oczywiście jak zawsze sterta prania, ale to zostawiam na jutro. Łóżko do wymiany, jak tutaj widać, już prześcieradło, muszę je tylko dobrze naciągnąć.
No i co? I lecę z moimi dziewczynami. Pogoda nie zachęca, ale tam się zrelaksujemy, wyciszymy. Najpierw jadę z koleżanką do polskiej miejscówki zwanej Polish Pączki Cafe, coś takiego, gdzie prawdopodobnie mają najlepsze pączki ogólnie w Chicago i chcemy zjeść może jakąś zupkę, coś takiego, no zobaczymy. Więc ja jestem gotowa, suszę włosy i lecę. Kochani moi, kochani moi, ja właśnie dojechałam do domu. Siedzę w samochodzie, stwierdziłam, odezwę się do Was stąd, odwiozłam koleżankę. W spa było cudownie. Jejku, musimy chyba to częściej z dziewczynami robić, bo było przebosko. O, ale odpoczęłyśmy, zrelaksowałyśmy się. No było przebosko. Idealny prezent na Dzień Kobiet. Idealny. Od siebie, dla siebie. Super. Cudownie, cudownie, relaks. Mega wszystkim polecam. Naprawdę, chociaż raz w roku pójdźcie, zrelaksujcie się, bo zasługujecie. Naprawdę, cudownie. No już głowa mnie nie boli, nic. Skóra jest taka, no cudownie, po prostu cudownie. Dobrze. Mamy godzinę dwudziestą trzecią. Ja idę, padam, idę spać. Tego vloga wrzucę jutro po południu, bo dzisiaj już nie dam rady montować. Nie dam rady zmontować, żeby był na siódmą rano, tak jak zawsze, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I co, moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za wszystko, za to przede wszystkim, że jesteście, że subskrybujecie, komentujecie, zostawiacie łapeczki. Dziękuję.
No i co? Dla mnie miłej nocki, dla Was no już o tej porze jest w Polsce ranek panek, jak to mówią, więc serdecznie Wam dziękuję jeszcze raz. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Buziaczki, do jutra. Bye!
Słuchajcie, wróciłam na chatę i zobaczcie. Już myślałam, że mój mąż zapomniał, a tu takie cudowności. Zajączek. Gra dla dzieci, jak to jest napisane, perfect for kids of all ages, dla dzieci w każdym wieku. No i kwiatuszki. Nie zapomniał, kochany. No normalnie cudownego mam męża. No słodziaczek. No to, to aż się wzruszyłam, jak zobaczyłam te dwie rzeczy. Bekusia jakich mało.